Jesteśmy na terenie zespołu cerkiewnego w Radrużu, który jest oddziałem Muzeum Kresów w Lubaczowie. A tuż za mną nasza perełka, najstarsza tego stylu architektury drewnianej cerkiew w Polsce, rok tysiąc pięćset osiemdziesiąty trzeci, cerkiew pod wezwaniem świętej Paraskewy. Od dwa tysiące trzynastego roku obiekt ten wpisany na listę UNESCO. Z najcenniejszych obiektów wyposażenia tej cerkwi, oprócz oczywiście ikonostasu, jest unikat, czyli Boży Grób. Przepiękny, można określić ogólnie mebel, Boży Grób, czyli rzecz, która swój, swoje miejsce szczególnie ma w Wielkim Tygodniu i w Wielkanocy. W całej budowie grobu należy wyodrębnić całe kalendarium Triduum Paschalnego, więc dolna część obrazuje nam pojmanie Chrystusa w Ogrójcu, później mamy płaszczenicę, czyli już śmierć Chrystusa, Chrystus po ukrzyżowaniu, a górna część, nadbudowa w kształcie nawet może takiej trapezowej, czyli, czyli grobu właśnie, już przedstawia nam zmartwychwstanie. Jeśli chodzi jeszcze o płaszczenicę, to płaszczenica kładziona w Wielki Piątek leżała tam do uroczystości paschalnej, czyli nabożeństwa wieczornego w Wielką Sobotę bądź rezurekcji porannej w niedzielę, i wówczas została przenoszona do prezbiterium na ołtarz soborowy i tam leżała czterdzieści dni aż do wniebowstąpienia.